Chciałbyś mi zrobić, ja palcem lepiej se zrobię sama. Mój facet w telefonie mama zapisaną mama. Ty myślisz czemu, żeby mógł ze mną swobodnie gadać. Ty twój bagażnik, suko. Co to Renault Twingo? Na chuj się patrzysz, suko. Aż tak swędzi cisko? On mówi mi, tak jak mama pussy. On mówi mi, nie mogę żyć bez twojej pussy. O nie, myślałam, że jej jest refren. On mówi mi, nie mogę żyć bez twojej pussy. Zejdź niżej. Zejdź niżej. Zejdź niżej. Chłopcze ma większe jaja. Chciałbyś mi zrobić, ja palcem lepiej se zrobię sama. Mój facet w telefonie ma
Nie no, wysiadamy jak chuj, wysiadamy. Wysiadamy. Muszę trochę pochodzić. O, ale dzisiaj kroków napierdolę. Nie no, kurwa, totalnie wysiadamy. Ja pierdolę. Dziesięciolatka, kurwa, śpiewa, że sobie palcem zrobi lepiej sama. Ja pierdolę. Ty pomimo tego, że wysiedliśmy, to nie... Pomimo tego, że wysiedliśmy, tu się kurwa... Ja pierdolę. O kurwa. I to nie jest jedna osoba, stary. To nie jest jedna osoba, aż ostrość kamerka zgubiła. Kamerka nie chce uczestniczyć, kurwa, w tym frajerstwie. I to nie jest tak, że to jedna dupa śpiewa.
ma zapisaną mama. Ty myślisz czemu, żeby mógł ze mną
Tylko to śpiewa cały, kurwa, autobus.
mogę żyć bez twojej pussy.
Poza tym ja chcę poruszyć jeden podstawowy, kurwa, temat. Dlaczego dziewczyny siedzą na tyle autobusu? To jest miejsce dla gitów. Ja nie chcę ich wyzywać, kurwa, bo one mają z 10 lat, pomimo tego, że jestem ciężko, ciężko, ciężko rozczarowany tym, co ja właśnie zobaczyłem. Jestem naprawdę w kurwę rozczarowany. Chłopie, na tyle siedziały zawsze gity, a nie, kurwa, jakieś dziewczynki, które sobie śpiewają fagatę. Rozumiesz to? Nie no, kurwa, no co to jest? Jak ja miałem 12 lat, to śpiewałem pizda nad głową popka i tyle. Tylko wiesz co? Ja może zostanę nazwany seksistą i tak dalej, nie? Ale ja ci powiem jedną rzecz, w którą ja wierzę, nie? A mianowicie jest bardzo duża różnica, ja to mówię za każdym razem, jest bardzo duża różnica pomiędzy kobietami i mężczyznami. Bardzo, bardzo duża. Każda osoba, która mówi, że tak nie jest, to aż muszę sobie śmiejżelka kwaśnego zajebać. Nawet mi mordy nie wykrzywiło. To bardziej.
O, ten śmieżejek jest słodki, a pisze, że kwaśny. Jak idzie 13-letni chłopiec i pali papierosa i przeklina, no debil, nie?
To trochę cringe przez
Ale jak może 10-letnia dziewczyna, jak dziesięciolatka może, kurwa, śpiewać, że sobie palcem zrobi lepiej sama?
Wojtyła przesyła 7 zł i 20 groszy. Spokojnie, spokojnie, to nie.
O Jezu. Wiecie, ja jak chodziłem do drugiej klasy podstawowej, to mieliśmy tam takiego Karola, to też jest ten, to też jest ironiczne, bo poprzedni donate był od Karola. <laughs> Ale to jest true, nie? I on słuchał paktofoniki i firmy. Tam jeszcze, na tamte czasy, jeszcze nie wchodziłem P-trójkiem. P-trójki wchodziły, jak ja do czwartej klasy podstawowej chodziłem. To Walkmana się miało, a bogatsi mieli Discmana. Dla tych, co nie wiedzą, no bo kurwa niektórzy mogą mieć 13 lat i nie wiedzieć w ogóle, co to jest. To było takie urządzenie, trochę grubsze, nie? Tak czterokrotnie niż ten telefon, gdzieś takie. Wsadzałeś tu kasety i słuchałeś sobie. Na Discman to analogicznie, tylko było okrągłe i wsadzałeś tam płyty. Potem MP3 pierwsze przyszły, to trochę wyglądało jak zapalniczka, były trochę grubsze i to był taki skok cywilizacyjny, stary, bo w czymś takim mogłeś mieć na przykład 500 piosenek. W zależności ile miałeś hajsu, żeby pojemność jaką kupić, nie? No ale od Walkmana czy Discmana, gdzie mogłeś mieć płytę jakiegoś wykonawcy, ewentualnie sam sobie tam pozgrywać jakieś ten, no ale to dużo się tam nie mieściło, to te MP3 były totalnym sztosem. Ja dostałem, szedłem do czwartej klasy, to mama mi kupiła. Mama mi kupiła i byłem totalnym gitem. No i miałem kolegę, który firmy słuchał i paktofoniki, nie? W klasie. I to już się takie kurwa brudne wydawało. Bo takie wiesz, że oni tam coś tam jebać psy, w ogóle nie trafiały do mnie takie treści. Ale dobra, jeszcze jak słuchasz, że jebać psy, czy że pizda nad głową, wiesz, jest śmiesznie. No ale kurwa, no, a te typiary śpiewają, że jakiś chłopak nie potrafi ruchać i ona se palcem zrobi lepiej sama. No przecież to jest... Ja nie wiem, czy coś bardziej obleśnego słyszałem w internecie, stary. Masakra to jest. Co to kurwa jest po prostu? Co to jest? Dokładnie. Dokładnie, stary, to jest moja reakcja. Czemu żaden nauczyciel wychowawca nie zareagował? Bardziej mnie zastanawia, dlaczego rodzice... Bo jak ktoś ma 10 lat, to wiesz, co robi twoje dziecko, chyba że skrajnie się nim nie interesujesz. Ja totalnie wiem, jakiego każdego twórcę Nikodem ogląda i nawet krzywo patrzę i jest rozmowa, jak na przykład ktoś gra w Robloxa i po prostu drze mordę, albo opowiada jakieś głupoty w stylu oj, tutaj wejdziemy do tego kwadracika i tam będzie potworek. No to kurwa, wyłączaj. <laughs> No trochę inaczej mówię, nie? Ale wiesz, o co chodzi. Ale to, no co to jest za skandal? Stary, mega skandal to jest. Dawno czegoś tak skandalicznego nie słyszałem. To jest chyba najbardziej skandaliczna rzecz, jaką słyszałem w internecie, stary. I to, no, to poniesie za sobą konsekwencje. Myślę, że cały internet tym będzie żył przez najbliższe parę dni. I trochę szkoda, bo te dziewczynki pomimo tego, no, że zrobiły co zrobiły, czyli no taki delikatny, no pan wstydek się tutaj wydarzył, nie? No to są dzieci, więc no nie, oczywiście tej lawiny już nic nie zatrzyma, to już jest nowy viral w internecie, ale no No jest źle, nie? Ona palcem sobie zrobi. Najgorsze jest to, że te dzieci nie wiedzą nawet, co śpiewają. Gdzie są rodzice? Ja nie jestem zwolennikiem krzyczenia, gdzie są rodzice, ale w tym wypadku gdzie są rodzice, stary? Co to jest? Ale widzicie, tak się mówi. Wujek, ty zdemoralizowałeś dużo ludzi. Chuja zdemoralizowałem. Pierdolenie o Chopinie to jest. Jak ktoś mnie ogląda, to jest dobrym gitem, stary. Szanuje swoich kolegów, swoją mamę i rodzinę. Tępi kurestwo, chodzi uśmiechnięty, potrafi zażartować. Co za kurwa pokolenie wywłok się kurwa szykuje. Oczywiście nie tyczy się to tylko dziewczyn, nie? Tak, wam się żadna córka nie skurwi, bo wam na to nie pozwolę, no. U mnie są zasady. Może czasami brzmią mocno. Walę twoją starą w dupę. Przepraszam, przepraszam, to są te nawyki. Kiedyś byłem na Erasmusie, wiecie? I twojej mamie lizałem pół. <clears throat>